Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam po raz kolejny, to już chyba jest trzeci odcinek, w którym przedstawiam Wam moje ulubione ekranizacje. Tym razem jednak stwierdziłam, że skoro walentynki tuż tuż, a jakby w walentynki dużo osób no, stwierdza, że to jest dobry moment, żeby obejrzeć jakiś film z wątkiem romantycznym, to przychodzę do Was z taką moją subiektywną listą polecanych ekranizacji e, romansów. Ekranizacji, które właśnie są oparte na tym wątku romantycznym. Jeżeli nie widzieliście dwóch poprzednich moich filmików na temat właśnie ekranizacji książek, to będą podlinkowane w opisie. Tam mówiłam, w jednym z filmików mówiłam o takich moich ekranizacjach, ulubionych ekranizacjach wszechczasów. Drugi filmik to również były polecane przeze mnie ekranizacje książek. Dzisiaj skupimy się na tych, które mają wątek romantyczny. Oczywiście nie będę już powtarzać po raz kolejny i mówić o tych książkach, o tych książkach, o tych filmach, które znalazły się w, pod-, w poprzednich... Jak mi się dzisiaj język plącze. Nie będę już mówić dzisiaj po raz kolejny o tych filmach, które znalazły się w dwóch poprzednich częściach tego filmiku, natomiast skupię się na tych, o których Wam jeszcze nie mówiłam. I jeszcze zaznaczę na wstępie, że jeżeli mówię Wam tutaj o jakimś filmie, to zarówno książkę przeczytałam i polecam, jak i obejrzałam film i też polecam. I żeby ten film nie trwał za długo, to odnośniki do filmików, w których mówię o książkach, będziecie mieli w opisie, natomiast dzisiaj teraz skupię się tylko na tych ekranizacjach. Tak, z formalności to wszystko, zapraszam do kolejnej części filmiku. Jeżeli oglądacie mnie trochę dłużej, to na pewno wiecie, jakim ja uczuciem darzę film Do wszystkich chłopców, których kochałam. Zarówno serię książek, jak i filmy, które powstały, to są właśnie, to, to jest historia, która po prostu gdzieś chwyta mnie za serce. Do wszystkich chłopców, których kochałam, to film w reżyserii Suzanne Johnson, który miał swoją premierę w dwa tysiące osiemnastym roku na platformie Netflix i tam też możecie go obejrzeć, zarówno pierwszą, jak i drugą część. Film jest oparty na książce pod, tyta-, pod tym samym tytułem, książce napisanej przez Jenny Han, którą swoją drogą ja polecam bardzo mocno. To jest taka słodka, urocza historia i tak samo jest z filmem. Jest to słodka opowieść, może nie jakoś szczególnie angażująca, ale na pewno taka, przy której się zrelaksujecie po trudnym dniu, przy której się uśmiechniecie. Od tej historii po prostu bije takie niesamowite ciepło. Jeżeli chodzi o takie, powiedzmy, techniczne aspekty filmu, to bardzo, bardzo podobają mi się tam zdjęcia i wszystkie osoby, które właśnie lubią takie estetyczne zdjęcia w filmach, kolorowe zdjęcia w filmach, na pewno się tam odnajdą. Zdjęcia są naprawdę przepiękne, estetyka jest... Ojej, to są... Estetyka to ona jest utrzymana w takich pastelowych kolorach, które ja bardzo rzadko spotykam w filmach, a uważam, że tutaj grają bardzo, bardzo ładnie. Historia opowiada o Larze Jean, dziewczynie, która jest w połowie Amerykanką, w połowie Koreanką, która wychowuje się z ojcem i dwiema siostrami, jedną starszą, drugą młodszą.
Ich mama niestety zmarła kilkanaście chyba lat temu i one zostały pod opieką taty. Natomiast radzą sobie bardzo dobrze i Lara Jean to jest taka osoba, która bardzo, może nie buja w obłokach, ale ona jest dosyć nieśmiała i ona miała w swoim życiu kilku chłopaków, którzy jej się podobali, ale nigdy nie zebrała się na odwagę i nigdy nie wyznała im, co tak naprawdę czuje. Ale żeby przelać swoje myśli na papier, to właśnie pisze do tych chłopaków listy, tylko że ich nie wysyła, a chowa je do starego pudełka po kapeluszu jej mamy. Z tym, że pewnego dnia te listy zostają wysłane. Nie przez Larę Jean, przez kogoś innego. Lara Jean nie wie, kto to zrobił, ale listy docierają do swoich adresatów i ci wszyscy chłopcy, do których Lara Jean pisała te listy z myślą, że nigdy do nich nie dotrą, otrzymują przesyłki, no i wywiązuje się taka dosyć zabawna, zabawna historia. Historia, która ma swój bardzo fajny happy end. Dlatego jeżeli właśnie chcecie, szukacie takiej lekkiej, nieangażującej historii, która właśnie sprawi, że zrobi Wam się jakoś ciepło na sercu, to do wszystkich chłopców, których kochałam, zarówno pierwsza, jak i druga część, uważam, że do takich historii należą. Kolejny film, kolejny film młodzieżowy z dwa tysiące osiemnastego roku, tym razem dla osób, które preferują oglądanie filmów na H B O Go. Chodzi mi o film Twój Simon. Twój Simon, czyli film, który został em, stworzony na podstawie książki o tym samym tytule, czy też książki, która kilka lat temu była znana pod tytułem Simon oraz inni Homo sapiens. Autorką książki jest Becky Albertalli i właśnie na podstawie tej historii powstała wersja filmowa. W rolę naszego głównego bohatera Simona wciela się Nick Robinson, natomiast rolę Lei, jego najlepszej przyjaciółki, gra tutaj Katherine Langford, dziewczyna, którą możecie kojarzyć z trzynastu powodów. Ja trzynastu powodów nie oglądałam, ale właśnie wiem, że ona w tym serialu grała. Twój Simon to jest historia bardzo sympatycznego, bardzo ciepłego chłopaka, który mieszka wraz właśnie wraz z rodziną, wraz z młodszą siostrą w jednym z amerykańskich miasteczek. Jednak skrywa on taki swój bardzo ważny sekret, mianowicie chłopak jest gejem. I on jeszcze nikomu tego nie powiedział, ale pewnego dnia w jego szkole chłopak pod pseudonimem Blue wyznaje na stronie internetowej, że jest gejem i właśnie robi taki ogólny coming out. Tylko że nikt nie wie, kim jest Blue, natomiast Simon postanawia do niego napisać. I tak właśnie chłopcy zaczynają ze sobą korespondować, zaczynają ze sobą pisać, zaczynają się coraz lepiej poznawać, mimo że tak naprawdę faktycznie nie wiedzą, kim są. I to jest, uważam, historia takiej bardzo fajnej przyjaźni. I to nie tylko przyjaźni między Simonem a Blue, ale przyjaźni między Simonem a jego tym najbliższym kręgiem przyjaciół. Historia przyjaźni, która ma swoje wzloty i upadki, która ym, niesie za sobą ogromną radość, ale też jest przyczyną wielu smutków, I to jest opowieść taka, wiadomo, no jak to te amerykańskie filmy dla młodzieży, nieco przekoloryzowana, natomiast bardzo ciepła i bardzo sympatyczna. Jeżeli lubicie tego typu historie, to te również Wam polecam, zarówno książkę, jak i film. Trzeci film to Brooklyn w reżyserii Johna Crowleya. Nie wiem, czy do, dokładnie wymawiam jego nazwisko, czy dobrze wymawiam nazwisko reżysera. W każdym razie jest to film o dziewczynie imieniem Irish, która mieszka w irlandzkim miasteczku wraz z matką i siostrą i pewnego dnia postanawia przeprowadzić się do Ameryki. Zyskuje szansę właśnie pracy na Brooklynie, tam również kształcenia się jako księgowa i postanawia opuścić swoją rodzinną Irlandię, swój mały, swoje małe miasteczko i właśnie udać się do tego wielkiego świata, świata, którego ona zupełnie nie zna. I świata, który przynosi jej oprócz tego, że wiele szans, to również wiele takich rozczarowań, wiele trudnych momentów. To jest film, który pokazuje, pokazuje odnajdywanie swojego domu. Chodzi mi o to, że ten film zmusza do pewnej refleksji, że my jako ludzie cały czas postrzegamy ten nasz dom, bardzo często postrzegamy naszą rodzinną miejscowość jako ten nasz dom. Natomiast zdarza się, że na tym świecie czeka na nas jeszcze inne miejsce, inne miejsce, które gdzieś w przyszłości będziemy nazywać domem i które w tym momencie na przykład nie pomyślelibyśmy, że tym domem może dla nas być. Uważam, że ta, ten film ma takie bardzo fajne przesłanie, a poza tym em, też swoją drogą Irish nie jest bohaterką idealną i to mi się w niej bardzo, bardzo podoba. I jeszcze swoją drogą Irish jest grana przez Saoirse Ronan, którą ja na ekranie bardzo lubię w każdej roli. Co prawda w roli Jo w Małych Kobietkach sprawdziła się o wiele lepiej, ale w roli Irish um, również mi się podoba, bo ona mi się podoba w każdej roli. Ale jeszcze wracając do naszej głównej bohaterki, Irish jest dziewczyną, która popełnia błędy, która zachowuje się czasami głupio, która zachowuje się czasami nieodpowiednio i to jest fajne. <laughs> I to jest w tej postaci właśnie uważam, że najcenniejsze, że została przedstawiona w taki rzeczywisty sposób, że nie jest wyidealizowana, że nie jest wymuskana, wypolerowana i postawiona, wiecie, na piedestał, patrzcie, jaka wzorowa bohaterka. Nie, to jest normalna dziewczyna, która popełnia błędy. I cóż, jeszcze sam film, wątek romantyczny w tym filmie oczywiście jest i stanowi dużą część tego filmu, natomiast wydaje mi się, że o wiele lepiej obejrzeć ten film też z taką myślą właśnie, żeby skoncentrować się na głównej bohaterce i na to, jaką, jaką ona jest postacią. Trochę zaplątałam pod koniec, mam nadzieję, że rozumiecie, co chciałam przekazać. <laughs> Moja przedostatnia propozycja to jest Tulipanowa gorączka, czyli film z malarstwem w tle. Akcja rozgrywa się w Holandii w czasach, kiedy właśnie Holandia, Amsterdam to były europejskie stolice malarstwa. Także tutaj już od razu wiadomo, że jest to film kostiumowy. I także jeżeli lubicie filmy kostiumowe, to wydaje mi się, że ten może Wam się spodobać. To historia miłości młodej kobiety, która niejako została zmuszona przez okoliczności do wyjścia za mąż za dużo starszego od niej mężczyznę. Historia miłości tej młodej kobiety z malarzem, który pewnego dnia przychodzi, aby sportretować małżeństwo.
I jest to film właśnie, którego akcja rozgrywa się w Holandii w czasie tej epoki tulipanów, gdzie właśnie cebulki tulipanów osiągały na giełdach horrendalne ceny. I do tych właśnie tulipanów ten film nawiązuje, zresztą też w samym tytule, bo jednak tulipanowa gorączka, myślę, że to mówi samo za siebie. Ja już jestem przyzwyczajona, że jeżeli oglądam jakiś film z holenderskim malarstwem, to gdzieś tam zawsze porównuję go do mojego ukochanego filmu, czyli Dziewczyna z perłą. Jeżeli miałabym Wam polecić jeden film, którego akcja właśnie rozgrywa się w tych czasach tego holenderskiego słynnego malarstwa, to oczywiście polecam Wam Dziewczynę z perłą, ale Tulipanową gorączkę też warto obejrzeć. Um, tak, i przechodzimy do ostatniego filmu już. Ostatnim filmem jest Dziewczyna z portretu, czyli po raz kolejny połączenie filmu i malarstwa, czyli moje ulubione połączenie, więc oczywiście takie filmy się w tych zestawieniach pojawiały, pojawiają i będą pojawiać. Uważam, że film Toma Hoopera to jest film, który został obsadzony genialnie, ponieważ gra tutaj Alicja Vikander, Vikander. Ja, ja mam problemy z tymi nazwiskami zawsze, przepraszam Was, jeżeli jakieś kalecze, możecie mnie poprawiać w komentarzach do woli. W tym filmie gra również Matthias Schoenaerts. W główną rolę wcielił się Eddie Redmayne, który swoją drogą przepięknie wcielił się w rolę Einara Wegenera i Lili Elbe. Film jest oparty na prawdziwej historii i jest to film opowie- opowiadający o takiej bezgranicznej miłości żony do swojego męża. Mimo tego, że tak naprawdę to ich małżeństwo z pewnych względów jest skazane na porażkę, to jednak ta miłość, to przywiązanie nadal pozostaje. To historia Lili Elbe, która urodziła się jako Einar Wegener i która to Lili jeszcze jako Einar poddała się pierwszej operacji zmiany płci. Tak jak mówię, to jest przepiękna historia o takim o zrozumieniu, o, o takiej bezgranicznej miłości. Ja osobiście płakałam na tym filmie, mimo że rzadko mi się zdarza na filmach płakać, ale no, bardzo ładna historia oparta o prawdziwe wydarzenia i cóż, i polecam. Jeszcze jeżeli chodzi o książkę, to zdecydowanie bardziej polecam Wam filmową wersję tej historii, ale jeżeli macie ochotę, to książkę też możecie przeczytać. I jeszcze tak kończąc ten filmik, chciałabym Wam przypomnieć o kilku książkach, o kilku książkach, o kilku ekranizacjach, o których mówiłam już na tym kanale, ale które również zawierają wątki romantyczne, bardzo fajnie zbudowane, dlatego jeżeli szukacie jeszcze więcej pomysłów, to oczywiście odnośnik do tego filmu znajdziecie tutaj, a ja szybko powiem Wam jeszcze o kilku tytułach. To jest przede wszystkim moja ukochana Dziewczyna z perłą. Tak jak mówiłam, połączenie po raz kolejny filmu i malarstwa. To jest również film Tamte dni, tamte noce oparty na powieści Andrea Simana. To jest również film Małe kobietki, który ja osobiście uwielbiam i też Z dala od zgiełku. Tutaj również, tak jak w filmie Dziewczyna z portretu, tutaj również gra Matthias Schoenaerts. I tak, i to są wszystkie filmy, odnośniki znajdziecie do nich w opisie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wy macie jakieś swoje ulubione filmy z wątkami romantycznymi, to koniecznie podzielcie się w komentarzu. Ja Wam życzę miłego dnia, miłego wieczoru. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!